Czy pośrednik jest jak karetka pogotowia? Czy może nie? Albo może jest jak straż pożarna i tak działa? Spróbuję poruszyć ten temat w dzisiejszym odcinku i zobaczymy, czy myślicie podobnie.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Jesteśmy dzisiaj w jednym z mieszkań, w którym za chwilę będę tworzył materiały do oferty. Jest to mieszkanie oczywiście pozyskane od klienta, akurat z polecenia. W dzisiejszym odcinku planuję skupić się nad problemem. Może problem, nie wiem, czy to jest dobre słowo, dobrze jest go nie używać. Zamiast słowa problem używajmy sytuacja, bo jeżeli używa się słowa sytuacja, to automatycznie podpowiada to naszej podświadomości, że sytuacja to jest coś, co można rozwiązać, nie ma żadnego negatywnego wydźwięku. Ale to taka dygresja, która była niezaplanowana. Natomiast co do tematu i co do meritum. Czy pośrednik działa, albo czy powinien działać tak jak karetka pogotowia i tak jak straż pożarna?
998, cały dom się pali.
Gaście szybko pożar, strażacy wspaniali.
Z działania w taki sposób wynika wiele obserwacji i wiele sytuacji. Najczęściej zauważam u agentów, ale nie tylko, bo to nie jest wyłączność, która dzieje się w naszej branży, że ktoś coś robi, dzwoni telefon i telefon jest odbierany w trybie awaryjnym natychmiast. Ja byłem na jednym ze szkoleń, gdzie prelegent twierdził, że maksymalnie 3 sygnały i telefon od klienta powinien być odebrany. No to jeżeli mówimy o kliencie, który dzwoni na pogotowie albo dzwoni do straży pożarnej, to jak najbardziej się z tym zgadzam. I fajnie, pewnie, że w idealnym świecie byłoby super, gdy dzwoni do nas klient i możemy odebrać i od razu z nim porozmawiać, rozwiązać jego problem. Ale to nie o to chodzi w tej chwili. W tej chwili nam chodzi o to, żeby z amatora stać się profesjonalistą, żeby być profesjonalnym agentem nieruchomości, żeby być profesjonalnym w tym, co się wykonuje. Czy jeżeli masz zaplanowane jakieś działanie, ja w tej chwili mam zaplanowane nakręcenie dla Was filmu, jak to skończę, mam zaplanowane nakręcenie i wykonanie materiałów w tym mieszkaniu. Czy gdybym miał w tej chwili włączone powiadomienia w telefonie, powiadomienia, które są z różnego rodzaju mediów społecznościowych, gdybym miał włączony dźwięk, gdybym nie miał włączonego w tej chwili trybu zajętości, to wiecie, ile czasu zajęłoby mi nagranie tego filmu? Długo. Wiecie, jak bardzo bym był w stanie się skupić na nagraniu tego filmu? W ogóle.
I to nie chodzi o to, że jest brak szacunku dla klienta albo że narażasz go na jakiś uszczerbek w obsłudze. Wręcz przeciwnie. Każdy z klientów może być pewien tego, że jeżeli zgłosi się do Ciebie, to Ty wiesz, co robić i przeprowadzisz transakcję w zaplanowany sposób. Jeżeli chcesz być dobrym, profesjonalnym agentem, to nie może być tak, że co chwilę od jakiegoś zaplanowanego działania coś Cię odrywa. Siadasz, piszesz tekst do oferty, sklejasz filmik, obrabiasz zdjęcia, a w międzyczasie odrywasz się. To już nie mówię o tym, bo jak zadzwoni klient, który dzwoni do Ciebie na ofertę i chcesz mu ją pokazać, rewelacja. Tylko że Ty już nie myślisz w tej chwili o tym, co właśnie przerwałeś, tylko Ty już jesteś myślami przy prezentacji. W jaki sposób traci na tym jakość Twojej usługi? Skoro Ty nie jesteś skupiony na tym, na czym chciałeś się skupić, tylko myślami już jesteś gdzie indziej. A co się stanie, jak zadzwoni do Ciebie ktoś z jakąś sytuacją, żeby nie używać słowa problem, i Ty już masz to w głowie. Ty już oczywiście odłożyłeś sobie to do rozwiązania na później, do znalezienia rozwiązania na później. Wracasz niby do tego, czym w danym momencie się zajmowałeś, ale jaka jest jakość tej pracy, skoro już z tyłu głowy siedzi Ci sytuacja, którą musisz za chwilę opanować?
Kontrola jakości niezdana.
Nie rób tego. To jest różnica między amatorem a profesjonalistą. Nie płyń z prądem, tylko ustalaj sobie harmonogram działań. Jeżeli masz zaplanowane, nie wiem, ćwiczenia po to, żeby w ciągu dnia pobudzić swój organizm, żeby w ogóle być w dobrej kondycji, dobrze się czuć, dobrze się prezentować, no to też planujesz ten czas i w tym czasie nie zajmujesz się niczym innym. Jeżeli masz czas na posiłek, to skup się na tym, żeby zjeść ten posiłek i w czasie jedzenia nie rozmawiać przez telefon. Jeden z moich znajomych zawsze mówi, jak pies je, to nie szczeka. Także skupiajcie się i skupiajmy się na tym, co robimy. Nie jest najważniejsze to, żeby być pod telefonem. Pod telefonem to jest pani, która odbiera zgłoszenia. Pani albo pan na pogotowiu. Albo jest dyspozytor, który przyjmuje zgłoszenia o wypadkach. Nie jesteś od gaszenia pożarów, nie jesteś od sytuacji kryzysowych. Znaczy, możemy to teraz znowu podzielić, co jest sytuacją kryzysową, a co nie. Natomiast na pewno obsługa i wykonywanie działań, które masz do zrobienia, nie powinny być obsługiwane w trybie sytuacji kryzysowej. Powinny być zaplanowaną, wypracowaną procedurą. Także tego życzę Tobie, żebyś ułożył sobie procedurę obsługi i trzymał się jej, realizował i przyniesie to na pewno bardzo dobry skutek. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?